Siemano, siemano widzowie, dzisiaj niebywały film, bo nie znaczy w sumie to taki jakby codzienny trochę. No więc no taki GTA, prawdziwe życie. Widzowie, mam dla was smutną informację i to bardzo smutną. Życie Kopernika będzie wstrzymane. Wstawię to jeszcze na społeczności. Paweł też wstawi pewnie. Ja mu powiem, żeby to robił, bo na razie przez... Dopóki nie skończymy, na przykład nie dobijemy widzowie, bo ja chcę, żeby ta seria, co teraz mam, znaczy prawdziwe życie, trwała jakieś 20 odcinków. Czyli ja z tego nagram 20 odcinków. Powstawiam jeszcze odcinki, które nagrałem z życia Kopernika i to mogą być już końcowe odcinki. W ogóle zmieniłem dready, już nie mam dreadów, bo nie podobały mi się, to są fajniejsze. Czekajcie, muszę wziąć. A bierzemy 50. Hello?
Welcome. I need you to vacate the premises. Hold on, please.
Dawaj to, rób to.
I'm emptying it. Quiet down, please. You're making me more nervous.
Widzowie, skibidi toilet. Ja myślę, że jeszcze się będę musiał robić. Dawaj.
I really need to get insurance.
Dziękuję. A teraz nara. Nie słyszę policji. Od razu tu gdzieś jest drugi. A tutaj są dwa przy sobie, to więc dwa bym obrabował. Zamykaj te drzwi. Ale szybko jest ta kurwa przecież. Zapomniałem. 3 kilometry mam tam. Jedź. Tylko ona się tak ścina. Night Shark jechał 99, 98 i to jest full max. I czemu miałem 3 gwiazdki? Przecież nie przyjechałem, nie zabiłem policjanta. To też to miejsce? Ha! Mami gwiazdki. Dobra, biorę rewolwer i... A nie. Ale chyba nie będę musiał. Wezmę coś szybkiego.
Kur... O matko! Szybko, szybko, szybko. Na razie. Widzowie, na razie nagrywam sam tą serię, ale może już jutro albo dzisiaj nagram ją z jedną osobą. Wow! Ty. No bo nie gubię ich? Nie gubię. Jak ja mam zrobić? Jak ja mam zrobić kolejny napad, jakich jest tak dużo? Ha! Zasadzkę stworzyli, ja przyjechałem. A stoją! Z busem stoją. Nie, jedzie. Nie, myślałem, że bus stoi. Ha! Ale... O kurde, już jestem sami. Dobra, plaża. Na plaży. Nie wiadomo na plaży. A! O, bokiem. Czekamy. Teraz widzowie, radźcie mi, żeby nie utopić kurumy. Ciekawe, czy kuruma ma kuloodporne te. Wow! Ha! Fabian ma 8 level. No to ja będę miał wyższy. Puszczanie. Myślałem, że tak pojadę fajnie takim fajnym driftem. Tu są dwa sklepy. Od razu robię jeden i drugi. Tylko że go od razu odstrzelam. Znaczy... Okej. Jeden jest?
I can mess you up real good, you know?
Co jest? Obronił się. Gdzie jest mój nóż? Kurde. Akiro. James. Dawaj, James.
Okay, I'm going as fast.
Nie mam czasu. Od razu trzy gwiazdki. Ty, słyszę ich.
I'm so done with this!
Ja słyszę policję. Będzie nawalanie.
Loser!
Ej, widzowie, bo tego to nie przemyślałem. Ej, tego to nie było w planach. Ej, tego... Dobra, biorę muszkiet. O kurde, to nie ma tu dedaja. Ale muszkiet. Kurde, co ja mam wziąć, żeby szybko było? Kurde, 4 gwiazdki mam. Uuu. Okej. Is when Chaco. A na niebieska. Rewolwer. Dobra, biorę motor.
Where's my goddamn
Motor. Uhu! Oj kurde, bo 4 gwiazdki. Dobra, widzowie. Ty, policja przyjechała. Szeryf! Ginę.
You leave cover here.
Psot!
Where's your cover?
Bitch! Oni tu nie wchodzą!
Come on! Keep it up!
Smells like shit coming out of your mouth.
Oni nie są zaprogramowani tak, żeby wchodzić. Przodu. Kurde, widzę, że umarłem. Ktoś mnie odrodził. <gasps> Ja żyję! Co ja, gdzie jestem? <laughs> Matko, zapłata przez brami parkingu lub... Co? Aha, dobra, wsiadam do tego. Tyk. I już mnie pewnie policja goni. Przepraszam. Dobra, ale jakieś RP mi się robią rzeczy. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Biorę ten motor. A, on nie ma amunicji. Co? A, to ja nic nie musiałem robić, okej. Dzięki. Jedziemy. Ty, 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 ty. Jedziemy. Ej, motor by się przydał. Musimy pojechać do Red Rimu.
No to trochę będzie trwały Red Dream. No bo tak, Red Dream jest daleko. 10 km prawie. No i trochę sobie pogadamy. Wiem, widzowie, że prawie nudny jest ten trochę film, ale zobaczycie, ile mam Red Dreamu. Co prawda mógłbym zrobić cięcie, tylko że ja tego nie umiem, więc dobra. Dobra, widzowie, jedziemy. Niestety taksówki nie wezmę. Znaczy mogę wziąć, ale będziecie widzieli, jak jedzie, więc to chyba nuda. Jedziemy. W ogóle są czasami ukryte misje w GT, jak jedzie taksówką. Czy jedziesz jakby, siadasz do taksówkarza i on normalnie jakby jedzie tam, gdzie on chce czasami. Jak było w filmie jednym, ale ja tego nie wstawię, bo to po prostu nie nadaje się, za długie jest. I więc taki króciutki, znaczy no króciutki to będzie trwało 20 minut, bo samo gadanie ile będzie trwało, więc Skibidi Toilet. Czasami po prostu mówię Skibidi Toilet. Już 6 km, to ja pędzę tym, ile ja tym jadę? No, prawie 100, prawie 120, 110 jadę. I patrzcie. I spadam. Znaczy, co to było? Co to jest? Czekajcie, ja to zaznaczę na mapie. Ale co to jest? Opa, Gangnam Style. Co jest? Ej, widzowie, bo to może być baza Roberta. Nie, w sumie to Robert się tu bił z tym. Z Hunterem. O kurde, o! Tu nic nie ma, to była jakaś kamizelka. Tu nic nie ma, widzowie. <coughs> Widzowie, tu nic nie ma. Założyłem te spodnie, bo są ładne. O kurde. A mi się niewygodnie gra. O! Właśnie. <laughs> Ale tekstura. Fajna się otworzy. To kto to niby był? Jeśli nikt może mnie policja zacznie ganiać. Widzowie, bo musimy, bo jakby widzowie, bo w ostatnim odcinku musimy pojechać. Ja jestem Jackiem. Johnem. Johnem. Kurde, ta Jack czy John? Dwayne. Ja nie wiem, jak będzie miał jeszcze. Ale po prostu. Musimy pojechać do mojego starego kolegi. Fabiana. Dawno się z nim nie widzieliśmy. Ja się nie widziałem z nim dawno. W sumie to dzisiaj.
Miał dzisiaj wlecieć film z nim. Czy 1 czerwca wy to będziecie widzieli drugiego? Albo i trzeciego. Więc nie wiem, ja muszę zrobić After Life. Dobra, nie. After Life. Nie. Haunted House. Ultimate Custom Night. Nie zmrużę oka, choć bardzo bym chciał. Ultimate Custom Night. Duchy Frediego nie dają mi spać. <gasps> Nowa piosenka. Dobra, widzowie. Tworzę piosenkę, ale to w GTA. Yo, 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 Ultimate Custom Night. GTA 5, Sigma, Sigma, bro, bro. Dobra. Dobieram losowe słowa, tak jak w Skibidi Sigma Rizzler. Ciekawe, jakbym powiedział imię Fanmereza, to czy by mnie Fabian zabił? W sumie to mogę, jeżeli chcę, to mogę, nikt mi nie zabroni. A zresztą wy znacie jego imię. Bo nawet podawał, żeby ocenił jego konto, to powiedział, to nie moje imię. A to było Piotrek, coś tam, coś tam, czy tam Piotr. Czy to jego imię pewnie. Pewnie, ja nie wiem. Wszystko było Fanmereza. A na liście mówią po prostu, mówi pani powiedziałem po cichu. Chciałem pewnie powiedzieć. Po nazwiskach. Po cichu. Mówi pani po cichu listę. Lipie. Kurde, tak. Jadę tu 3 minuty. Ja, że mam to. Widzowie, szybkie wyciszonko, bo musiałem coś zrobić. A jechałem cały czas. Ćkumita. Hi, nany gwiazdki. Serwerujemy bardzo, no, nie mam chińskiej. No, Oskar nazywam Chińczyk. Chińczyk. No. No bo to jest Chińczyk. Szkoda, że Fabiana nie ma. Patyczek. Nazywałem go tak. Patyczek albo Chińczyk. Nie wiem, Chińczyk. Bo o, jesteśmy blisko przy mojej... Nie będę robił. Co to jest? I oto jest pytanie, co to jest ta beczka? Będzie tam strzelanie, bo jeżeli tak, to ja chcę. Red Dream. Tak, to będzie strzelanie. O kurde. To będzie tu. Okej. Biorę pompę, bo wiem, że to będzie tu. Tam będzie dało. Pewnie... Nie, nie da się. Tu. Nie da.
O, dobra, zdobyłem. Chińczyka znalazłem. O, idź! Ała. Chińczyk schował coś w podłodze. O, matko, widzowie. Dobra, idziemy. Dobra, w sumie to jest na wszystko w dzisiejszym filmie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Nara!